For centuries and longer, rats have fought tirelessly to repel the incessant frog invasions.
Cześć, witajcie w kolejnym materiale z serii RPGranie, w której prezentuję Wam ciekawe tytuły z szeroko pojętej rodziny komputerowych gier R P G.
A young monarch rose to power.
W tym materiale pogramy sobie w wydane niedawno Tails of Iron od deweloperów z Odd Bug Studio, gdzie jako gracz wcielamy się tutaj w postać młodego szczura Reggie'ego, będącego pretendentem do tronu Szczurzego Królestwa.
Name Rat Kingdom the putrid
Sama gra to połączenie Metroidvanii, R P G akcji i gry typu Soulslike, czyli wiecie, wysokiego poziomu trudności oraz wymagającej, ale satysfakcjonującej walki.
flourished, climbed ever higher.
Możecie więc liczyć na połamane pady i często wyśmiewające was ekrany śmierci.
Past
Wskakujmy więc do tego targanego wojną Królestwa Gryzoni i zobaczmy na własne oczy, czy przedstawione we wstępie żaby są naprawdę takie straszne.
more, grew anxious.
Na szczęście początek jest tutaj dość spokojny, wręcz można powiedzieć taki sielankowy, ale pierwsza rzecz, która od razu rzuciła mi się w oczy, to świetna estetyka tego tytułu, jego walory artystyczne i sama grafika. Tak, dobrze słyszeliście, grafika, ale nie taka liczona w teraflopach i innych badziewiach, tylko cały pomysł na styl graficzny Tails of Iron, który pozwala nam poczuć się już od samego początku jak w swego rodzaju baśniowej opowieści, nazwijmy to, która nic a nic nie zwiastuje tego, co ma dopiero nadejść.
When his squire woke him with this god-awful noise, the young prince was dreaming about this day, just like he had for months.
Ale nie wybiegajmy za bardzo w przyszłość i zobaczmy, co dalej oferuje nam ten tytuł. W grze, która określa się mianem R P G, nie mogło oczywiście zabraknąć różnego rodzaju ekwipunku i żelastwa, które nasz dzielny gryzoń będzie dzierżył w trakcie swoich przygód. Rzućmy więc, em, okiem do szafy, okej. No, jak widać, mamy tutaj kilka opcji do wyboru, ale skupimy się najpierw na zbroi, która dzieli się tutaj na trzy typy lub rodzaje w zależności od jej wagi. Mamy więc zbroje lekkie, średnie bądź ciężkie i sytuacja wygląda dokładnie, dokładnie tak samo w przypadku hełmów i tarcz, ale skupmy się na razie na tych zbrojach. W naszym ekwipunku znajdują się obecnie dwie. Jedna z nich to tak naprawdę szata, no ale niech będzie, nazwijmy to zbroją. Po lewej stronie naszej księgi możecie zobaczyć kilka statystyk i różnych wskaźników. Mamy tam obronę i wagę, które będą się zmieniać w zależności od wybranego żelastwa, ale ważniejsze są odporności, których jest tutaj cztery. Między innymi odporności przeciw żabom, których symbol widzicie w prawym górnym rogu naszej zbroi. Pozostał nam jeszcze wybór, em, nakrycia głowy, okej, niech padnie tutaj na lichą ciżemkę. Jest tarcza średnia, przypominająca tarczę wikingów, no i broń jednoręczna w postaci zakrzywionego miecza, no bo no, chcemy wyglądać groźniej i mieć czym straszyć. Okej, teraz audiencja u tatuśka, który zlecił nam przygotowanie się do turnieju, dzięki czemu będziemy mieli wreszcie szansę na pokazanie Szczurzemu Królestwu, no, że jesteśmy godnym następcą tronu. Trzeba odwiedzić więc wszystkich braci, dobrze się przy tym najeść, tak, w tej grze znajdziemy różnego rodzaju przepisy, wykuć nowe zbroje i potrenować ze starszym z braci przed oficjalnym testem bojowym, no żeby wiochy na oczach wszystkich poddanych tacie raczej nie zrobić. Walka z Denisem poszła mi całkiem nieźle, samo starcie wygrałem, o dziwo, ale happy endu to raczej tam nie było. Żaby wpadły, zrobiły rozpierduchę, król zginął, a nasze królestwo płonie. I tak kończy się nasza sielanka, a zaczynają dożynki.
No dobrze, ale w, w tym miejscu wypada powiedzieć kilka słów o samej walce i na tym teraz się skupimy. Jak na prawdziwego przedstawiciela gier Soulslike przystało, walka polega w dużej mierze na studiowaniu przeciwnika, czyli no wiecie, musimy poznać jego oręże, styl jakim walczy i przede wszystkim nauczyć się jego ataków, to jest podstawa. Brzmi prosto, ale bułka z masłem to to nie jest, uwierzcie mi. Nie martwcie się jednak, bo ja do weteranów tego gatunku na pewno nie należę, a w Tails of Iron radzę sobie całkiem nieźle. No dobrze, powiedziałem całkiem, tak? Ach. W każdym razie będzie się czego w tej grze uczyć, a dochodzenie do perfekcji metodą prób i błędów stanie się waszym chlebem powszednim. Dzięki zróżnicowanym przeciwnikom walka nie staje się płaska, taka jednolita. Jeżeli wiecie, o co mi chodzi, często walczy z nami kilku przeciwników naraz, na dodatek gra rzuca nam pod nogi jednostki dystansowe, typowych tanków i szybkich wojowników, tak naprawdę na tej samej planszy, więc nudzić się nie będziecie. Nie przyzwyczajajcie się również za bardzo do używanej broni, bo pojawiający się często na naszej drodze mini-bossowie wymagają regularnej zmiany taktyki, a co za tym idzie również uzbrojenia. Ogólnie walka jest tutaj satysfakcjonująca, a samo sterowanie bardzo responsywne, co bardzo mnie zdziwiło i zdecydowanie zwiększa przyjemność płynącą z rozgrywki. Dodatkowo ilość kombinacji ekwipunku i doboru taktyk jest imponująca, a same animacje przyjemne dla oka. Moim ulubionym smaczkiem są oczywiście ciosy kończące, bądź finishery, jak kto woli, i brak pasków zdrowia pomniejszych przeciwników, jedynie bossowie i mini-bossowie takowe mają. Z mniejszych rzeczy warto nadmienić choćby zapis przy pomocy siadania na ławeczce rodem z Hollow Knight oraz typowo Souls-like'owe picie napojów w celu regeneracji zdrowia. W tym w przypadku sok z jakiegoś robactwa, który uzupełniamy w takich fikuśnych beczułeczkach. Mapa i eksploracja świata to kolejny element rodem z Metroidvanii, więc jeżeli nie lubicie wracania do poprzednio odkrytych lokacji, no to może to być dla was lekko uciążliwe, ale mu obiecuję, tutaj nie jest. Okej, ludziki, przyszedł czas na małe podsumowanie. Tails of Iron wygląda na tytuł z bardzo dobrym pomysłem na siebie. Mimo zastosowania pewnych sprawdzonych i znanych rozwiązań z gatunku, dodaje on coś od siebie, coś, co powoduje, że gra ma swego rodzaju duszę. Świat, w którym osadzona jest gra, świetna warstwa artystyczna tego tytułu i co najmniej bardzo dobrze wykonana walka sprawiają, że warto dać szansę tym walecznym gryzoniom. Pamiętajcie tylko, że owy materiał to nie jest recenzja, jest to prezentacja mająca na celu naświetlenie wam tego tytułu i może zachęcenie do spróbowania swoich sił w tym uroczym, ale jednocześnie brutalnym świecie. Trzymajcie się, cześć!